Cześć, podróżnicy świata. Dziś zabieram Was w fascynującą podróż po Ugandzie, znanej jako Perła Afryki. Ten kraj, położony w sercu kontynentu afrykańskiego, to magiczne miejsce, które łączy historię, naturę i żywą kulturę, zapierającą dech w piersiach. Uganda to znacznie więcej niż spektakularna przyroda. To tygiel tradycji, krajobrazów i gościnności, która sprawia, że od pierwszej chwili czujesz się jak w domu. Odkryjmy, dlaczego to miejsce powinno znaleźć się na Twojej liście miejsc do zwiedzenia. Ale zanim zaczniemy, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki, jak zwiedzać świat. Nie przegap tego. Zachęcamy również do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrypcji i aktywując powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym niesamowitym kraju. No to zaczynamy naszą przygodę. Historia Ugandy jest tak bogata jak różnorodna. Od starożytnych królestw Buganda, Toro, Bunyoro i Ankole, aż po uzyskanie niepodległości w 1962 roku, ten kraj był miejscem spotkań różnych kultur i tradycji. Te królestwa nadal zachowują swoją kulturową istotność, a ich pałace i zwyczaje są oknem na przeszłość, która wciąż żyje. Jednym z miejsc, gdzie można zanurzyć się w tej historii, jest Pałac Kabaka w Kampali, który nie tylko zachwyca architekturą, ale także pełen jest opowieści o monarchach i tradycjach regionu. Ale jeśli coś definiuje Ugandę, to jest to jej natura. Mówimy o jednym z najbardziej bioróżnorodnych miejsc na świecie, będącym domem dla goryli górskich, jednej z najbardziej fascynujących i zagrożonych gatunków na naszej planecie. Park Narodowy Bwindi Impenetrable to idealne miejsce, aby spotkać się twarzą w twarz z tymi majestatycznymi zwierzętami. Ten las, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, nie tylko mieści niemal połowę populacji goryli górskich na świecie, ale jest także domem dla różnorodnej flory i fauny, która sprawia, że czujesz się jak w zaginionym świecie. Trekking w Bwindi to fizyczne wyzwanie, ale każdy krok jest tego wart, gdy w końcu stajesz przed tymi zwierzętami w ich naturalnym środowisku. To chwila, która zapiera dech w piersiach, otoczona majestatem lasu niczym z bajki. Innym miejscem, które zapiera dech w piersiach, jest Park Narodowy Wodospadów Murchison, największy park narodowy w Ugandzie i jeden z najbardziej ikonicznych na kontynencie.
Tutaj potężny Nil przepływa przez wąski kanion, zanim spadnie w oszałamiający wodospad, będący czystą siłą natury. Wodospady są imponującym widowiskiem, ale park oferuje także safari lądowe i rejsy łodzią, podczas których można obserwować słonie, żyrafy, lwy i niesamowitą różnorodność ptaków. Rejs po Nilu, gdy wokół ciebie wyłaniają się hipopotamy i krokodyle, to doświadczenie łączące przygodę i zachwyt w równych proporcjach. Dla poszukiwaczy mocnych wrażeń rzeka Nil w Jinja to raj dla miłośników sportów wodnych. Znana jako kolebka Nilu, ta miejscowość jest nie tylko miejscem historycznym, ale także centrum pełnym adrenaliny. Spływ rwącymi wodami to główna atrakcja, ale możesz też spróbować kajakarstwa, paddleboardingu, a nawet skoku na bungee dla najodważniejszych. Energia Jinja jest zaraźliwa, a po dniu pełnym przygód możesz odpocząć w przytulnych domkach lub zjeść kolację z widokiem na rzekę. To miejsce, które doskonale łączy akcję z relaksem. Dla tych, którzy preferują spokojniejsze tempo, Jezioro Wiktorii to oaza spokoju, oferująca magiczne doświadczenia. To największe jezioro w Afryce jest naturalnym klejnotem, który zachęca do odłączenia się od codzienności. Rejsy łodzią to idealny sposób na odkrycie jego spokojnych wód, a zachody słońca tutaj to czysta poezja. Możesz także odwiedzić wyspy Ssese, rajski archipelag, gdzie czas zdaje się zatrzymywać. Plaże z białym piaskiem i spokojna atmosfera sprawią, że poczujesz się jak w małym zakątku raju. Uganda to kraj, w którym natura gra główną rolę, oferując doświadczenia, które dotykają duszy. Od nieprzeniknionych lasów po potężne rzeki i jeziora, ten cel podróży przypomina o dzikim pięknie, które wciąż istnieje na świecie. Ale porozmawiajmy o czymś, co naprawdę czyni Ugandę wyjątkową. Jej ludziach. Ugandyjczycy są ciepli, gościnni i mają energię, która udziela się każdemu. Szczególnie kobiety z Ugandy wyróżniają się swoją urodą, która nie jest tylko fizyczna, ale także wyrazem siły i autentyczności. Kobiety w Ugandzie odgrywają kluczową rolę w społeczeństwie, a ich wpływ widoczny jest zarówno w społecznościach wiejskich, jak i w kosmopolitycznych miastach. Ich styl z kolorowymi tradycyjnymi strojami, takimi jak gomesi, oraz umiejętność łączenia nowoczesności z korzeniami kulturowymi sprawiają, że są postaciami godnymi podziwu i fascynującymi.
Życie społeczne w Ugandzie jest żywe i różnorodne. Kampala, stolica kraju, jest epicentrum tej energii. Jej targi, takie właśnie jak Owino Market, to uczta dla zmysłów, pełne kolorów, zapachów i smaków, które zanurzają cię w lokalnej kulturze. A gdy zapada noc, miasto ożywa w barach i klubach wypełnionych afrykańską muzyką, afrobeat i reggae. Miejsca takie tu jak Gównor i The Nile Lounge są idealne, aby poznać nowoczesne i kosmopolityczne oblicze Ugandy, gdzie kobiety błyszczą swoim stylem i pewnością siebie, wyróżniając się w środowisku, które celebruje różnorodność i ekspresję osobistą. Dla tych, którzy szukają chwil refleksji i spokoju, Uganda ma również ukryte skarby. Góry Rwenzori, znane jako Góry Księżycowe, to raj dla miłośników wędrówek. Z ośnieżonymi szczytami i unikalnymi krajobrazami, te góry oferują duchowe doświadczenie i połączenie z naturą. Tutaj lokalne społeczności przyjmą cię z otwartymi ramionami, pokazując ciepło, które trudno znaleźć w innych miejscach. Mówiąc o kulturze, nie możemy zapomnieć o tańcach i tradycjach muzycznych, które wypełniają każdy zakątek kraju. Tradycyjne tańce, takie jak Bakisimba, są wyrazem radości i celebracji, które zachęcają do udziału. Kobiety odgrywają kluczową rolę w tych występach, prezentując swój talent i grację w choreografiach opowiadających starożytne historie. Nie możemy też pominąć ugandyjskiej kuchni, która sama w sobie jest podróżą. Dania takie jak matoke, gotowany banan, podawane z gulaszem z orzeszków ziemnych lub mięsa, odzwierciedlają autentyczne smaki kraju. Kuchnia tutaj jest prosta, ale pyszna, a kobiety, dzięki swojej umiejętności przygotowywania tych potraw z miłością i poświęceniem, są strażniczkami kulinarnej tradycji, która jednoczy rodziny i społeczności. Uganda ma również duchowy wymiar, którego nie można pominąć. W społecznościach wiejskich rytuały i tradycyjne ceremonie są integralną częścią codziennego życia, a kobiety często przewodzą tym wydarzeniom, podkreślając swoje połączenie z ziemią i duchami przodków. Odwiedzenie lokalnej wioski i udział w tych ceremoniach to transformujące doświadczenie, które ukazuje głębię ugandyjskiej kultury. Podsumowując, Uganda to miejsce, które ma wszystko. Fascynującą historię, bajeczne krajobrazy, pełne adrenaliny przygody i tętniącą życiem kulturę, w której kobiety są duszą narodu. Od goryli w Bwindi po elektryzujące noce w Kampali, każdy zakątek tego kraju ma coś wyjątkowego do zaoferowania.
Jeśli więc szukasz miejsca, które poruszy Twoje serce, zainspiruje ducha przygody i pozostawi niezapomniane wspomnienia, Uganda jest idealnym celem podróży. Spakuj walizki i przygotuj się na niezapomnianą przygodę. I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli byliście z nami do tej pory, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnijcie polubić filmu i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych przygód poznawania świata. Włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z treściami. Nie zapomnijcie pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika podróżniczego z linku w bio i odkryć razem z nami najlepsze wskazówki, jak zwiedzać świat. Do zobaczenia wkrótce.